Cześć, witajcie, z tej strony Cyrkon i mam dzisiaj dla was kolejny film na temat najlepszych dodatków do broni. Konkretnie zajmiemy się dzisiaj modyfikacjami lufy, zapraszam. Zaczniemy sobie od omówienia ciężkiej lufy. Jest to dodatek, który zwiększa nieco nasz odrzut, jednakże zmniejsza rozsiew pocisku przy strzelaniu krótkimi seriami. Możemy z tego wywnioskować, że przeznaczeniem tego dodatku jest strzelanie na długie dystanse krótkimi seriami, jesteśmy wtedy bardzo celni. Dodatek ten zwiększa też prędkość wylotową kuli, dzięki czemu będziemy mogli brać mniejszą poprawkę na cel znajdujący się daleko od nas. Następnymi dodatkami są kompensator i hamulec wylotowy. Powiem o nich razem, ponieważ są bardzo do siebie podobne. Oba z nich zmniejszają odrzut, jednakże hamulec wylotowy zmniejsza odrzut wertykalny, natomiast kompensator zmniejsza rozrzut horyzontalny. Oba z nich zwiększają rozsiew pocisków, jeżeli strzelamy ciągłymi seriami. Następnie mamy tłumik. W grze są cztery, jednakże pod względem statystyk nie różnią się od siebie niczym. Tłumik zmniejsza nieco naszą celność przy strzelaniu z biodra, a także obniża prędkość wylotową kuli, przez to będziemy musieli brać większą poprawkę na cele znajdujące się daleko, ale za to pozostaniemy niewidoczni na minimapie. Ostatni dodatek, którym jest tłumik płomieni, nie zmienia nic w kwestii naszej celności z broni, ukrywa tylko nasze płomienie. I dziś ponownie nie jesteśmy w stanie obiektywnie i jednogłośnie wybrać najlepszej modyfikacji lufy. Każdy z tych dodatków ma pewne swoje zalety, na przykład ciężka lufa będzie się sprawdzała na dużych mapach, gdzie będą duże odległości pomiędzy nami a naszym celem. Kompensator i hamulec wylotowy będą sprawdzały się bardzo dobrze na średnich dystansach, nie będziemy musieli wtedy tak dużo strzelać seriami. Natomiast tłumik polecam brać wtedy, kiedy planujemy flankować naszych przeciwników i zabijać ich od strony pleców, pozostając niezauważonym na minimapie. Tak więc to by było wszystko na dziś. W następnym filmie zajmiemy się akcesoriami do broni, a później podsumujemy to i postaramy się wybrać najlepszy bądź też najbardziej uniwersalny zestaw dodatków. Na dziś to wszystko, ja się z wami żegnam, cześć.